Cześć wszystkim, ja nazywam się Karol Gajos, witam na kanale Popcornerd, na którym rozmawiamy o filmach, serialach i popkulturze. I dzisiaj pogadamy o trzecim odcinku Netflixowego Wiedźmina, który jest dosyć wyjątkowy, a to ze względu na to, że jest to adaptacja opowiadania, od którego tak naprawdę wszystko się zaczęło. To po pierwsze, a po drugie to to, że to już jest trzeci raz, kiedy tak naprawdę mamy okazję zobaczyć tę historię przeniesioną na ekran. Ze względu na to, że po raz pierwszy pojawiła się w adaptacji serialowej z dwa tysiące drugiego roku. Po raz drugi mogliśmy ją oglądać jako otwierający grę komputerową Cinematic, wyreżyserowany przez Tomka Bagińskiego i jest to o tyle ciekawe, że przecież Tomek Bagiński też pracuje przy tym serialu. Domyślam się, że dla niego było to też bardzo ciekawe wyzwanie i mam już teraz dla Was bardzo dobrą wiadomość, ponieważ z trzech pierwszych odcinków ten jest zdecydowanie moim zdaniem najlepszy, zarówno pod kątem realizacyjnym, jak i scenariuszowym, o czym zaraz porozmawiamy. Słuchajcie, wszyscy się chyba zgodzimy, że książki Sapkowskiego są naprawdę fantastyczną literaturą, wielopoziomową, oferującą o wiele więcej niż płytką fantastykę, ale też przyznajmy przed samymi sobą, tak czysto z perspektywy fanowskiej, że cieszy nas, kiedy mamy okazję zobaczyć po prostu Wiedźmina walczącego z potworami. No i tak właśnie szczęśliwie się składa, że ten odcinek oferuje nam bardzo ciekawą historię poprowadzoną zarówno z perspektywy Yennefer, jak i Geralta, a sam wątek polowania na strzygę naprawdę pod kątem realizacyjnym moim zdaniem też zasługuje na osobne pochwały, do których zaraz przejdziemy. W tym odcinku trafiamy razem z Geraltem do Temerii, gdy główny bohater podejmuje się dokończenia zadania zawalonego przez innego Wiedźmina, który podobno wziął pieniądze z góry i uciekł. My oczywiście jako widzowie po pierwszej sekwencji wiemy, że nie to miało miejsce, ponieważ Wiedźmin ten został pokonany przez potwora, co oczywiście buduje nasze napięcie do tej konfrontacji ze względu na to, że skoro coś jest w stanie w tak łatwy sposób pokonać Wiedźmina, to znaczy, że faktycznie jest godnym przeciwnikiem. Na mój gust ta scena morderstwa odbywa się nieco zbyt szybko, bo to świadczy o tym, że albo mieliśmy do czynienia z wyjątkowo niekompetentnym Wiedźminem i osobiście moim zdaniem fajnie byłoby go przedstawić jako nieco bardziej sprawnego wojownika, który mimo wszystko i tak zostaje pokonany, bo to tylko pokazywałoby, jak fajnym przeciwnikiem i jak trudnym przeciwnikiem jest Strzyga. W tym wątku podobało mi się akurat wiele rzeczy, przede wszystkim to, że jest bardzo ciekawie poprowadzony scenariuszowo i praktycznie na każdym kroku co kilkanaście minut czeka nas jakaś niespodzianka. Tym bardziej, że no ten wątek jest o tyle ciekawy, ponieważ oparty jest na de facto strukturze kryminalnej, w której Geralt prowadzi śledztwo, dzięki czemu przez cały czas oglądamy go z zainteresowaniem po prostu, żeby dowiedzieć się, jak zakończy się ta historia, tym bardziej, że Wiedźmin przez cały czas nie pozostaje biernym bohaterem i nie obserwuje po prostu tego, co mają do powiedzenia postaci drugoplanowe, tylko sam faktycznie podejmuje jakieś decyzje. Przede wszystkim w momencie, w którym mówią mu, aby pozostawił tę sprawę, jednak bardzo szybko orientuje się, że sprawa ma swoje drugie i trzecie dno. Jest to bardzo dobra rzecz, bo w momencie, w którym bohater podejmuje jakieś wybory, my jako widzowie otrzymujemy o nim konkretne informacje. A tutaj dowiadujemy się, że przede wszystkim Geralt jest bardzo dobry w tym, co robi. Jest też osobą bardzo spostrzegawczą, znającą się na ludziach. Kiedy podejmuje jakąś decyzję, bardzo ciężko go zmusić do tego, żeby zmienił jakieś zdanie, niezależnie od tego, czy podpadnie tym samym osobom, które posiadają władzę. Mam wrażenie, że w tym momencie chyba już nikt nie ma wątpliwości, że Henry Cavill bardzo pasuje do tej roli, ponieważ równie dobrze radzi sobie w scenach dialogowych wymagających interakcji z innymi aktorami i zdecydowanie bardziej oszczędnych środków dramatycznych, jak i wypada wiarygodnie właśnie w scenach akcji. No i zresztą spójrzcie tutaj na to ujęcie, no jak ja tak sobie patrzę po prostu na nie, o ch**a, no to myślę, że warto uderzyć jednak na tę siłownię. W tym odcinku Henry Cavill ma okazję zmierzyć się aktorsko z kilkoma tak naprawdę bardzo fajnymi aktorami drugoplanowymi. Jeśli mam być z wami szczery, ja nie jestem osobiście fanem Gry o Tron i nie będę porównywał Wiedźmina do Gry o Tron, bo chyba wszyscy już to robią. Natomiast nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, że ogromną zaletą tamtego serialu była właśnie obsada drugoplanowa i też zwróćcie uwagę, ilu aktorów tak naprawdę trafia do wysokobudżetowych filmów hollywoodzkich. Jeśli mam być szczery, oceniając oczywiście na podstawie tych odcinków, które widziałem do tej pory, no to z Wiedźminem różnie bywa, bo o ile aktorzy pierwszoplanowi bez wyjątku moim zdaniem obsadzeni są świetnie, tak jak tutaj chociażby poznajemy Triss Merigold, która teoretycznie też powinna z czasem stać się aktorką, która będzie miała większą rolę do odegrania. To, w jaki sposób ta postać jest napisana i nie oferuje tak naprawdę nic, co by zapadało w pamięć, przez co aktorka no po prostu musi deklamować monologi, gdzieś tam budzi moją wątpliwość, czy będzie w stanie udźwignąć dalej tę rolę, ze względu na to, że niektóre kwestie w jej wykonaniu no, pozostają bardzo teatralne. I czasami miałem wrażenie, że znajduje się na innym planie niż reszta aktorów. Ale to jest może kwestia tego, że ta postać nie ma nic ciekawego do roboty, więc ta aktorka też nie ma materiału, na którym mogłaby pokazać swoje umiejętności. Troszeczkę mnie martwi, że między Triss i Geraltem nie widzę jakiejś większej chemii. Jakaś nić porozumienia po prostu byłaby tu mile widziana. Wydaje mi się, że gracze generalnie bardzo lubią Triss Merigold ze względu na to, że jest to jedna z ważniejszych postaci w grze komputerowej, chociaż oczywiście odgrywa też bardzo istotną rolę w powieściach. Natomiast też no dobrze, że ta jej postać na dzień dobry różni się od Yennefer, ale no wolałbym, żeby różniła się na przykład charakterem, a nie tym, że Yennefer ma charakter, a Triss Merigold chyba nie za bardzo. Ale oczywiście wyprzedzam tutaj fakty ze względu na to, że no miejmy nadzieję, że aktorka będzie miała jeszcze materiał, na którym będzie mogła pokazać swoje umiejętności. No i jednak mimo wszystko z czasem wypadnie o wiele pewniej w tym świecie niż w tym konkretnym odcinku. W odróżnieniu za to od króla Foltesta i lorda Ostrida, ze względu na to, że w momencie, w którym ich poznajemy, odbieramy ich w jakiś określony sposób, a w wyniku wydarzeń i kolejnych scen, w których się pojawiają, nasz sposób postrzegania ich w jakimś stopniu się zmienia. W przypadku lorda Ostrida, którego e, od razu lubimy ze względu na to, że opowiada się po stronie Geralta i jest o wiele bardziej dyplomatyczny w odróżnieniu od innych lordów i innych rycerzy, z którymi Geralt ma do czynienia, no to gdzieś go lubimy. Z czasem jednak okazuje się, że jest sku- który rzucił klątwę, więc też jednak aktor ma tutaj coś ciekawego do zagrania. Tak samo jak w przypadku Foltesta, którego najpierw odbieramy jako kazirodczego obrzydliwca, który jest jednocześnie potwornie arogancki i później co prawda też jest nadal kazirodczym obrzydliwcem, natomiast mimo wszystko gdzieś tam pokazuje swoją ludzką stronę, co też dla aktorów jest mimo wszystko smacznym kąskiem do zagrania. Jeśli pamiętacie mój materiał, który zrealizowałem przy okazji pierwszego odcinka, no to zapewne wiecie, że jedną z tych rzeczy, która zwróciła moją uwagę, są moje wątpliwości dotyczące plastyki obrazu. No i tutaj na szczęście w kilku ujęciach bardzo udaje się fajnie stworzyć zapadające w pamięć obrazy i zapadające w pamięć lokacje. Nie tyle za pośrednictwem efektów specjalnych, które no niestety tutaj momentami pod kątem jakości tekstur i jakości obrazów wykonanych na komputerze i wklejonych później w materiały nakręcone na planie, no to jednak mimo wszystko pozostawiają troszeczkę do życzenia, ponieważ za każdym razem jest to niestety widoczne i przydałoby moim zdaniem się więcej pracy, aby zatrzeć te różnice. Dla firmy Platige Image niewątpliwie jest to ogromny sukces, że pracują przy tak dużym projekcie, którego są zresztą współproducentem. Na pewno jednak mam nadzieję, że z czasem, w momencie, w którym nabiorą jeszcze większego doświadczenia, ponieważ oczywiście pracuje tam mnóstwo wybitnie uzdolnionych osób, ale mam nadzieję, że to, co będziemy widzieli na ekranie, jednak mimo wszystko też stopniowo będzie wypadało coraz naturalniej. Podejrzewam, że w bardzo dużym stopniu zależy to od współpracy z showrunnerką, a także poszczególnymi reżyserami, ponieważ no to też kwestia tego, że niektóre ujęcia sprawdzają się o wiele lepiej niż inne. Natomiast w momencie, w którym mamy do czynienia ze środowiskami całkowicie praktycznymi, no to tutaj muszę przede wszystkim pochwalić bardzo dobre zdjęcia. Co prawda, no obraz nadal jest moim zdaniem troszeczkę zbyt sterylny, ale i fantastyczne oświetlenie. I zarówno w przypadku scen śledztwa Geralta, jak i późniejszej konfrontacji ze Strzygą, no to te lokacje wyglądają naprawdę bardzo dobrze. Jest kilka ujęć, które naprawdę zapadły mi w pamięć i za każdym razem, kiedy pojawiały się na ekranie, no to po prostu zwracały moją uwagę. Tak samo jak i chociażby niektóre detale zrealizowane przy pomocy zabawy głębią ostrości. Fakt, niektóre komnaty nadal wydają mi się zbyt puste, ale mimo wszystko łatwiej mi jest uwierzyć, że jest to świat, który faktycznie ktoś zamieszkuje, a nie po prostu teatr telewizji czy Korona Królów, a naprawdę oglądając pierwszy odcinek takie właśnie miałem wrażenie. No i tutaj rozmawiając o tym odcinku, nie sposób nie powiedzieć o tym, że bardzo miłym zaskoczeniem okazała się dla mnie być strzyga, szczególnie po tym straszliwym koźle, który był w poprzednim odcinku. Zrealizowana strzyga jest tutaj jako przede wszystkim praktyczny efekt specjalny, może z momentami wy-, przy wykorzystaniu efektów specjalnych komputerowych do tego, aby ożywić nieco jej mimikę, ale nawet to nie jestem pewien. Sama strzyga jest naprawdę bardzo fajnie zaprojektowana, kojarzy mi się troszeczkę z czymś, co możemy zobaczyć w filmach Guillermo del Toro, a to jest zawsze bardzo dobra rzecz. Naprawdę bardzo doceniam taki detal jak pępowina ciągnąca się za bohaterką, moim zdaniem kawał fajnej roboty. Przede wszystkim jest mi łatwiej uwierzyć w strzygę ze względu na to, że same te sceny z jej udziałem są wyreżyserowane bardzo dobrze i też nakręcone bardzo dobrze, bo przecież mimo wszystko dzieją się w ciemności, więc można też odpowiednio ją pokazać, stopniowo demonstrując to, jak ona wygląda. Są po prostu bardzo dynamiczne, no i też nie mamy okazji poza tam kilkoma ujęciami, żeby lepiej jej się przyjrzy-, przyjrzeć. Fajnie wypada tutaj ta stylistyka horroru ze względu na to, że twórcy nie szczędzą nam tutaj brutalności, krwi i flaków, no i moim zdaniem jest to oczywiście gdzieś tam zaleta. Kolejny raz na plus wypada moim zdaniem fantastyczna muzyka, ale i zdecydowanie sound design, który też wybijał się na pierwszy plan, a przede wszystkim w scenie, w której Geralt walczył łańcuchem ze strzygą. Nie wiem, czy też zwróciliście na to uwagę, ale podobał mi się taki efekt zwolnienia tempa, który gdzieś też oddaje to, w jaki sposób działają mikstury Wiedźmina i jego sposób postrzegania czasu. Akurat w takich momentach bardzo żałuję, że oglądam ten serial na słuchawkach, a nie na systemie kina domowego pięć jeden. Na pewno w tych scenach na bardzo duże wyróżnienie zasługuje świetnie skomponowana muzyka, która gdzieś tam wydobywa właśnie tę magię tego świata i tylko jeszcze bardziej go uwiarygodnia. I tak szczerze, to pod kątem realizacyjnym do tej pory muzyka stanowi moim zdaniem element, który najbardziej zapada w pamięć pod tym względem, że jest zróżnicowany pod kątem tego, jak kompozycje brzmią w scenach z Yennefer i jak brzmią w scenach z Geraltem. Ale nie, nie samą realizacją człowiek żyje, ponieważ ten finał jest tak efektowny ze względu na to, że przeplata się z finałem wątku Yennefer, który tak jak w poprzednim odcinku jest bardzo dobrze poprowadzony, ze względu na to, że zwróćcie uwagę, że i w tym odcinku wątek Yennefer kończy się w zupełnie o sto osiemdziesiąt stopni innym miejscu niż się rozpoczynał. To, że wątek Yennefer sam w sobie jest dobrze napisany pod kątem scenariuszowym, wynika z tego, że na przestrzeni nawet poszczególnych scen widzimy, że tam się dużo dzieje. W trakcie jednej sceny potrafi się zmienić bohaterki stosunek do drugiej osoby. Tutaj właśnie w końcu mamy do czynienia z dobrym scenariopisarstwem. Fajnie, że jest okazja do tego, żeby pogłębić postać Yennefer, pokazując przede wszystkim jej stosunek do dziedzictwa krwi, z którym musi się mierzyć. To, że w jednej czwartej jest elfką, co wyjawiła w poprzednim odcinku Istredowi, i fajnie, że ta ich relacja tutaj też ewoluuje w dosyć dynamiczny sposób, ponieważ już tutaj wchodzą na jakąś drogę konfliktową, bohaterka jest zraniona, Ale to jest właśnie okazja do tego, żeby uwypuklić cechy charakteru i pokazać, że mimo tego niepozornego wyglądu, którego się wstydzi, jest w rzeczywistości bardzo silną osobą, zdeterminowaną do tak naprawdę zmiany w swoim życiu, aby jak najszybciej przejść zabieg zmieniający jej wygląd bez jakiegokolwiek znieczulenia, co swoją drogą jest bardzo naturalistycznie nakręcone i moim zdaniem mogłoby być pokazane jeszcze bardziej sugestywnie, z dosłownie łamaniem kości i tak dalej, tak żebyśmy już po prostu ledwo znosili to, że czujemy to samo, co ta bohaterka, a tym bardziej bardzo podoba mi się jedna z ostatnich scen, w której bohaterka już przemieniona bierze dosłownie sprawy w swojej ręce, tak żeby osiągnąć to, czego tak naprawdę chciała. Co swoją drogą jest bardzo interesujące, ponieważ szybko stawia ją to na tak naprawdę torze kolizyjnym z Radą Czarodziejów, ponieważ zdecydowała się zlekceważyć ich bezpośredni rozkaz. Podsumowując, trzeci odcinek jest moim zdaniem najlepszą demonstracją potencjału, który tkwi tak naprawdę w tej serii. Cieszę się, że twórcy tutaj zdecydowali się na przeprowadzenie dwóch wątków równoległych bez na siłę wpychania trzeciego wątku z Ciri. Oczywiście Ciri też na samym końcu się pojawia, ale tylko w formie takiego epilogu czy cliffhangera, który ma wprowadzać nas na kolejny odcinek. Jestem ciekaw, w którym kierunku to się potoczy. Jestem ciekaw, czy ktoś z Was może pokusił się po obejrzeniu tego odcinka, żeby odświeżyć odcinek serialu z dwa tysiące drugiego roku, żeby zobaczyć, jak właśnie tam było to nakręcone i jak wypadła nasza rodzima polska strzyga. Jestem bardzo ciekaw Waszej opinii dotyczącej tego odcinka, no i generalnie strasznie się cieszę ze względu na to, że skoro nagrałem tę recenzję, mogę z czystym sumieniem obejrzeć dwa kolejne odcinki, aby wkrótce znowu też Wam o nich opowiedzieć. Dlatego jeśli jesteście ciekawi mojej opinii, zapraszam Was serdecznie do subskrypcji kanału Popcornerd i pamiętajcie, ja nazywam się Karol Gajos, jestem nerdem, ale jestem z tego dumny. Do zobaczenia w kinie, pa pa!